Cześć wszystkim, dzień dobry. Dzisiaj poświąteczny dzień, mamy środę. Zaczynamy od łatwych napraw. Stabilizator T5, jakieś takie popierdółki. Ale jeszcze ogłoszenie. Ogłaszam, że sezon na trzeba zjeść, bo się popsuje, rozpoczęty, także smacznego, jedzcie po świętach wszystko, żeby się sałatki nie popsuły. U nas jest dokładnie to samo. Pół roku, żeby zgubić 5 kilo, 3 dni i cały efekt z dół poszedł. Także tak, stabilizator, gumki tutaj wymieniamy kompletnie razem z łącznikami, tył, przód i jeszcze chyba trzecie światło stopu, bo dostała się woda i lampka po prostu najzwyczajniej przestała istnieć. Nie wiem, czy ją tutaj nie położyłem na zderzaku. Najbardziej jest to tutaj widoczne przy wtyczce. Ugniły już konektory, odpadły. Wtyczka będzie w takim samym stanie, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Wiek i woda robi swoje. Piątka to miała być szybka akcja, jeśli chodzi o elektrykę, czyli wymiana lampek jeszcze w podświetleniu tablicy i żarówek ewentualnie, albo tego i tego, bo tak sobie to wyobrażałem. No niestety problem jest tego typu, że wszędzie jest zielono. Co prawda jedna lampka jest już na miejscu i nawet świeci, czyli ta z tej strony, ale druga lampka no nie, nie da rady, trzeba cały ten panel zdemontować. Zobaczymy, co się da z tym zrobić. Tak zakończyła się szybka wymiana żarówek podświetlenia tablicy. Cały panel zdemontowany, bo ponieważ że przy założeniu nowych lampek, w ogóle całych tych wkładów, bo tamte przestały istnieć, do środka wsunęły się tutaj konektory z jednej lampki. No i nowa lampka nie świeci. Myślałem, że tu coś przegniło albo coś się stało. Prąd jest, a mimo wszystko nie działa. Dobra, myślę, że teraz już jak dosunę to i włożę nowe lampki, skręcę, to będzie ok. Działa, działa. Ok, została jeszcze lampka stopu. Światło stopu jeszcze do busa, do zamontowania i tak jak wam mówiłem, wtyczka tam zgniła. Dostałem dwie wtyczki, które zamówiłem, ale niestety one są po prostu same obudowy bez konektorów. No i muszę sobie tak poradzić, że wydłubać konektory z takiej wtyczki. O, gdzieś jakiś, wiecie, takie przyda się, co leży. O i tak wygląda taki przewód z konektorem. No, nie wyostrzy, no tak, mniej więcej. Ok. Jeden już jest na miejscu. Musi być z odzysku. No i przewody zlutujemy. Termokurcz i musi trzymać. Głowica z kijanki rozebrana. Co do zniszczeń, już tak na 100%. W zasadzie dwa zawory wydechowe przeżyły.
Ten, z tego co pamiętam, i ten. Reszta zaworów wydechowych puszcza. Tutaj widać nawet po odpięciu sprężyny, że się podniósł grzybek, chociaż nie było tego tak widać mocno, jak były sprężyny zapięte. Sprężyn już nie ma. Tutaj widzicie trzonki. No i co? Na razie nic więcej nie wiemy. Tłoki zdemontowane. Wszystko jest zdemontowane jakby do weryfikacji stanu silnika i tak dalej. Na razie nic nie ruszyło z miejsca. Wszystko się, że tak powiem, utknęło. Utknęło na razie, no nic. Decyzje nie należą do mnie. Tutaj muszą być też sprecyzowane pewne rzeczy, co i jak. Być może w końcu będę mógł Wam coś nagrać z jakichś prac, bądź z jakąś decyzją przynajmniej podjętą, jakby tutaj w tej sprawie. No, na chwilę tylko obecną mogę powiedzieć, że klient musi sprecyzować jakby swoje żądania co do zaspokojenia tej szkody, a w tle gdzieś pojawił się pomysł z nowym silnikiem, a nowy silnik to jest wart więcej jak to całe auto. To tyle na razie mogę powiedzieć odnośnie Kijanki, dla tych, co są ciekawi. Mazda 6 z dwulitrowym silniczkiem benzynowym. To jest auto z krainy czekolady, sera i fioletowych krów i nie mówię tu o Podlasiu. Słuchajcie, w aucie jest taki problem, że potrafi na chwilę tak jakby stracić moc. Przynajmniej tak z opisu właściciela wnioskuję, że dzieje się to co jakiś czas. To nie jest jakiś wielki ubytek tej mocy. Właściciel porównuje to do załączenia na chwilę klimatyzacji, tak? W komputerze nie ma żadnych błędów w sterowniku silnika. No i postanowiłem sobie tutaj zajrzeć do zaworu EGR. Tu jest jego cewka, to jest część elektryczna, która nim steruje. A tutaj mamy część mechaniczną i przez ten właśnie tutaj pindol i sprężynę on jest sterowany, otwiera bądź zamyka przepływ spalin. I teraz słuchajcie, na początku jak to rozkręciłem, nie mogłem tego tutaj przynajmniej w takim położeniu, jak był maksymalnie do góry, to pracował z takim zacięciem, wiecie, tak dużo siły trzeba było użyć i on przeskoczył i już chodził normalnie. Teraz po chwili zabawy z nim tutaj zaczął pracować normalnie. W celach diagnostycznych to oczywiście robię, nie demontuję go, bo nawet nie wiem, czy to cokolwiek pomoże. Jak widać, jest tutaj wężyk z płynem, więc nie chciałbym rozszczelniać bez przyczyny, bez powodu, po prostu tak na pałę tego całego układu i robić sobie robotę. Najpierw odkręciłem 4 śrubki, rozruszałem go. Jeśli to pomoże, no to będziemy wiedzieć, gdzie szukać już przyczyny. I to tyle na razie z komory silnika. Dobra, a tutaj mamy jeszcze przy Maździe taki problem.
Że stukało w zawieszeniu i to taki ciekawy może temat, bo stukał drążek stabilizatora. Dlaczego ciekawy? Bo często jest właśnie tak, że stuka coś i nie wiadomo co, nie widać, końcówki, sworznie, wszystko sztywne, wszystko jest ok, natomiast stuka nam w zawieszeniu. Często jest tak, że najeżdżamy równo na przeszkodę, czyli na jakiś próg zwalniający nic, a jedno koło wpada w dziurę i zaczyna stukać. Często przyczyną jest właśnie drążek stabilizatora, to jest to ustrojstwo czarne, a raczej jego tuleje, czyli to, co trzyma go na miejscu i powinno go ściskać dość mocno, powinien się przekręcać, ruszać, ale na pewno nie luźno. Jeśli już dostaje luzu ta guma, to właśnie takie stukanie może być słyszalne. I wymiana sama tych tulejek kojarzy się, czy może jak się o tym mówi, że tam gumki na stabilizatorze, to tak banalnie brzmi, ale nie zawsze banalne jest. Często jest tak, że trzeba w niektórych konstrukcjach nawet wyciągać całą ramę zawieszenia. Tutaj akurat wystarczyło ją opuścić tak o ze 3 cm, a to za sprawą tego uchwytu i tutaj o tej dziury tutaj, w którą wchodzi śruba i jest kręcona z góry. Inaczej po prostu tego nie odkręcimy. Wszystko jest tak ciasno, że trzeba to zawieszenie opuścić. No ale nie jest najgorzej. Ostatnio robiłem w Alfie 156 i tam jest dużo gorzej. Zwłaszcza, że to łożysko jest jakieś takie w komplecie zaprasowywane jeszcze od spodu i nam trzeba się nagimnastykować, żeby to zrobić. A tutaj, mimo że nie banalnie, to na pewno nie jakoś przesadnie trudno. Jako że nie przyjechały części do Mazdy i mam chwilę wolnego czasu, no to pan Polonez na podnośniku. Problem ostatnio był z zamkiem centralnym, ale prozaiczny. Okazało się, że poluźniły się, jakoś w jakiś sposób poluzowały cięgna od siłowników. Spadły po prostu, bo to są dokładane zamki i siłowniki pracowały, natomiast zamki się nie ryglowały. Jest to już zrobione, ale jeszcze mam do wymiany tą poduszkę. Jak zdemontuję, to Wam pokażę. A tak wygląda poduszka, którą zdemontowałem. Przyznam się, że myślałem, że jest gorzej, że na aucie to wyglądało dużo gorzej. To pęknięcie nie jest jakieś mega głębokie, to jest początek dopiero, ale tutaj też po tych blachach zaczyna się rozwulkanizowywać, także no nie ma się co tam rozwodzić. Wymienione to wymienione. To pęknięcie, tak jak mówię, nie jest może jakieś mega głębokie, ale od drugiej strony widać już, że tutaj nam się zaczyna rozwarstwiać ta guma od tych metalowych płaskowników, także mamy wymienione i spokój.
Postanowiłem też zobaczyć do filtra. Zobaczcie, co tutaj znalazłem w środku. Najprawdopodobniej ta rurka od odmy zarosła szlamem, a z racji użytkowania auta tylko na krótkich odcinkach, kilka, kilkanaście kilometrów maksymalnie, a później to wszystko pod ciśnieniem zostało wypchnięte tutaj. No i wszystko jest na filtrze. Filterek idzie do wymiany. Dobra, i jeszcze filtr gazu. Filtr gazu w zasadzie ma przejechane jakieś 20 tysięcy kilometrów. I jest to pierwszy filtr tej instalacji gazowej. Nigdy tutaj nikt nie zaglądał. Widać, trochę się nazbierało już syfu, jakiegoś proszku takiego rdzawego. No, a dodatkowo filtr się postanowił sam zutylizować. O. No. Także tak. Filterek oczywiście jeden, jak i drugi idzie nowy. Nie ma co się rozwodzić nad tematem.